Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj poniedziałek, jest 13 dzień września, to jest początek nowego tygodnia, początek nowego działania i rozpoczniemy od prania. Tak się zrymowało, ale to jest w ogóle prawda, bo zobaczycie, co dzisiaj będzie w odcinku. Jedziemy! Moi drodzy, moi mili, moi kochani, moi ulubieni, witam was bardzo serdecznie w odcinku poniedziałkowym. Jak zawsze w poniedziałki zapraszam na krótką mądrość murów. Będzie dzisiaj bardzo krótka mądrość murów, bo tylko dwa słowa i obrazek, ale wystarczający i w ogóle bardzo ważny i bardzo potrzebny. Brzmi to dzisiaj następująco, bo pierz mózg. Moi drodzy, czy regularnie, nieustannie, codziennie, w sposób systematyczny pierzecie wasze mózgi? Co to znaczy? Moi drodzy, ładujemy się różnego rodzaju treściami. Takimi treściami, które są treściami, nie wiem, medialnymi, tak, bo filmy, bo książki, bo gry, bo coś tam. Ładujemy się treściami informacyjnymi, bo korzystamy z różnego rodzaju portali, z różnego rodzaju, nie wiem, stron naszych ulubionych, nie wiem, autorytetów, poglądaczy i tak dalej, i tak dalej. Kochani, pytanie jest, czy robimy to, że tak powiem, bardzo świadomie i jednocześnie, czy robimy to próbując zobaczyć szeroką prawdę. Kochani, nie chcę tu mówić o bańkach informacyjnych, nie? Bo o tym już mówiłem wielokrotnie, tak? Bardzo wielu ludzi ma pewne poglądy, bo się w kółko obraca tylko i wyłącznie wokół jednego poglądu, tak? Nigdy nie chce spojrzeć szerzej. A nie tylko o to mi chodzi, kochani. Chodzi mi w ogóle o to, że tak powiem, czy nie za dużo brudu sobie wpuszczamy do naszej głowy, nawet jeżeli z tym brudem się nie zgadzamy. Mówiłem wam, kochani, jakiś czas temu, że próbuję sobie ograniczać, różnie mi to wychodzi, ale staram się i będę się starał coraz bardziej, ograniczać, że tak powiem, ładowanie swojej głowy i serca na przykład różnego rodzaju informacjami. Miałem jakiś taki zwyczaj, że codziennie rano przeglądałem trochę Twittera z tego, co ludzie napisali dnia poprzedniego, nie? I tam jest bardzo dużo takich krótkich oczywiście sądów, opinii na temat rzeczywistości w Polsce, nie wiem, politycznej, kulturalnej, religijnej i tak dalej. Nawet, że tak powiem, w pewnym momencie sobie ograniczyłem politykę i tylko i wyłącznie jakby słuchałem tego, co dotyczy Kościoła, tak? Miałem tylko takie konta zasubskrybowane. Ale kochani, mimo to tam jest tyle nienawiści, tyle jadu. Jest też oczywiście trochę dobra, ale to jest jednak w mniejszości. Jest tyle takich zradykalizowanych, skonfrontowanych jakby poglądów, że ja po przeczytaniu przez, nie wiem, tam 15 minut takich wiadomości wychodzę z takiej lektury cały zły, cały naładowany, cały po prostu naburmuszony, cały nastawiony wrogo do rzeczywistości. Kiedy tego nie robię, kiedy zamiast tego naładuję się Bożym Słowem, albo po prostu pogadam z moimi braćmi czasem o niczym, Kiedy, nie wiem, poczytam jakąś dobrą książkę, albo po prostu popatrzę w okno, to jest mi dużo lepiej niż z tymi informacjami. Kochani, czy pierzemy nasze mózgi? Czy nasze mózgi nie są ciągle jakby atakowane i ładowane różnego rodzaju brudami, śmieciami, rzeczami, które może nawet nie są naszym myśleniem, nie zgadzamy się z nimi, ale samo to, że to czytamy, to po prostu niszczymy naszą głowę, niszczymy nasze serca, niszczymy nasze samopoczucie, niszczymy naszą nadzieję. Kochani, pierzmy mózgi, czyli róbmy czyszczenie z tego. Czyszczenie bardzo często oznacza, że jakby rezygnujemy z różnego rodzaju dostępu i dopływu informacji, rzeczy do naszej głowy i serca. Bardzo by nam się to przydało. Ja przynajmniej wiem, że bardzo tego potrzebuję, bo inaczej po prostu robi się brud w moim sercu. A nie chcę tak, bo po prostu jest mi samemu ze sobą źle wtedy. I myślę, że nie ma to żadnego dobrego pożytku. Kochani, pierzmy nasze mózgi. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, bardzo Wam dziękuję za kolejne spotkanie. Zapraszam na całotygodniowe wstawaki i mam nadzieję, że będziemy codziennie rano pobudzać się do życia i się prostować, tak żeby się to wszystko podobało Panu Jezusowi, bo o to by tak naprawdę chodziło. Ja Was po prostu bardzo ściskam, bardzo Was pozdrawiam, bardzo Was błogosławię i bardzo się cieszę, że mogliśmy się spotkać. Miejcie się proszę dzisiaj najlepiej na świecie i niech to będzie najlepszy możliwy dzień. Z Bogiem. Pa!